Witajcie kochani, dziś porozmawiamy sobie o ślubach w Imperium Osmańskim. Oczywiście ja nazywam się Joanna Budzanowska Mahpeyker, jestem autorką e-booków i wykładów na temat Imperium Osmańskiego, do których oczywiście zakupu Was zapraszam. No i zaczynajmy. Instytucja małżeństwa w Imperium Osmańskim zawsze była interesującym tematem. Istniała duża różnica w ogólnej koncepcji małżeństw sułtanów, sułtanek, książąt i paszów oraz konkubin. Dziś chciałabym przedstawić różne formy małżeństw. Po pierwsze, omówmy małżeństwa sułtanów. Sułtani wcześniejszych okresów Imperium Osmańskiego regularnie żenili się z kobietami z dynastii rządzących mniejszych i większych imperiów, aby wzmocnić swoją władzę i zyskać zwolenników. Tak zrobił między innymi Murad I, który poślubił Tamarę, córkę bułgarskiego cara Iwana Aleksandra, aby mógł mieć Bułgarów jako swoich zwolenników. Tamara była jedną z największych piękności tamtego okresu i została specjalnie dla niego wybrana. Jego imiennik Murad II poślubił córkę serbskiego władcy Marę Brankowicz, która z czasem stała się jedną z najsławniejszych kobiet swoich czasów. Jej ojciec był lojalny wobec Osmanów aż do śmierci Murada II. Ona jednak nawet po śmierci Murada postanowiła nie wracać do domu, ale zostać właśnie z synem Mehmedem II, synem oczywiście Murada, bo on nie był synem Mary. Pozostała z nim i służyła mu aż do jego końca życia. Mehmed II, nawiasem mówiąc, jest szczególnie ważny w temacie małżeństw, ponieważ to on zapoczątkował tradycję sułtanów, aby nie mogli się żenić. Jest to interesujące, ponieważ sam Mehmed II był żonaty, jednak żonę wybrał jego ojciec Murad II. To również dobry wskaźnik znaczenia małżeństw dynastycznych w tym okresie. Sam sułtan wybierał kobietę dla swojego syna, podobnie jak w zwyczajach europejskich. Jego wybór padł na córkę władcy państwa Dulkadir, Mukrimę. Jednak ich małżeństwo pozostało bezdzietne, ponieważ Mehmed II nie wykazywał zainteresowania Mukrimę, mimo że wesele trwało aż 3 miesiące. Żadnego innego ślubu nie świętowano aż tak długo. Małżeństwa między sułtanami i szlachciankami ustały więc za panowania Mehmeda II. Powód był prosty. Po zajęciu Konstantynopola Imperium Osmańskie stało się tak silne i było już bardziej nękane przez szlacheckich krewnych niż przez nich wspierane. Nie potrzebowali już wsparcia dynastii władców innych krajów. Właśnie dlatego wywołało to takie oburzenie, gdy zaledwie 100 lat później Sulejman I poślubił swoją niewolnicę Hurrem. Chociaż małżeństwo sułtanów nie było całkowicie zakazane, to jednak nie było to zwyczajem od czasów właśnie Mehmeda II. W szczególności nie było to małżeństwo z wyzwoloną niewolnicą. Sulejman rozpoczął w ogóle nowy zwyczaj, ponieważ jego potomkowie też podążali tą formą małżeństwa. Podobnie syn Sulejmana Selim II, który poślubił swoją ukochaną Nurbanu, niemal natychmiast po objęciu tronu.
Widząc ten wzór przed sobą, ich syn Murad III również rozważał poślubienie swojej ulubionej konkubiny, ale źródła nie są zgodne co do tego, czy ostatecznie poślubił Safiję, czy nie, jednak wielu historyków uważa, że tak, choć nie był jej niestety wierny. Wielki zwrot nastąpił podczas panowania Osmana II. Osman wstąpił na tron jako młody chłopiec i jako sierota. Jego matka zmarła, gdy był jeszcze dzieckiem, więc nikt nie stał za nim. Osman rozpaczliwie starał się zyskać dla siebie zwolenników, podobnie jak sułtani w bardzo wczesnym okresie Imperium Osmańskiego, więc poślubił córkę Sejchul Islama Efendiego, Akilę. Niestety nawet jego małżeństwo nie mogło uratować go, a ostatecznie został stracony podczas buntu Janczarów. Po Osmanie szalony Ibrahim I był tym, który wziął ślub. Chociaż nie poślubił szlachcianki, ale prostą konkubinę Telli Hümashah, dał jej niezwykłe korzyści, uczynił ją jedną z najbogatszych kobiet w imperium, dał jej rezydencję Valide Sultan, niezależnie od tego, czy jego matka żyła, Kosem Sultan. Nakazał jej własnym siostrom służyć jego kobiecie, a on zabrał im cały majątek, tylko właśnie po to, aby dać go swojej żonie. Ten skrajny przypadek genialnie zakończył małżeństwa sułtanów na długi czas w historii Imperium Osmańskiego, tak aby mogło ono zostać wskrzeszone w późniejszych okresach. Oprócz małżeństw sułtańskich ważne jest, aby wspomnieć również o książętach. Przykład Mehmeda II dobrze pokazuje, że małżeństwa książąt były ważną częścią codziennego życia w imperium we wczesnym okresie. Podczas panowania Mehmeda oprócz małżeństw sułtanów zmieniły się również małżeństwa książąt. W praktyce oznacza to, że chociaż nie było to zabronione przez konkretne prawo, książęta nie mogli poślubić ani szlachcianki, ani jednej prostej konkubiny. I ten zwyczaj przetrwał przez stulecia, kiedy Sulejman I stworzył rangę Hazeki. Została ona uzupełniona faktem, iż książęta nie mogli nawet nadać rangi Hazeki swoim konkubinom. Te fakty pomagają wyjaśnić wiele nieporozumień z historii imperium, oczywiście które są nieprawdziwe te informacje. Na przykład Mehmed, syn Sulejmana I, przecież nigdy nie mógł poślubić swojej kuzynki Esmehan Baharnas. Pozostali synowie Sulejmana I, Mustafa i Bajazyd, nigdy nie mogli mieć kobiety Hazeki ani żony. Tak więc sama Nurbanu, ukochana konkubina późniejszego Selima II, mogła nosić rangę Hazeki tylko wtedy, gdy Selim II wstąpił na tron. Ponadto jednym z najważniejszych wniosków jest to, że z powodu tego zwyczaju Aisha Hafsa nie mogła być żoną Selima I, wbrew plotkom. Selim był po prostu księciem, gdy wziął Hafsę za konkubinę i również podkreśla to, że Aisha Hafsa nie mogła być księżniczką krymską, co już nieraz powtarzałam, ponieważ książęta nie mogli żenić się, zwłaszcza z kobietami z innych dynastii. Jest to dodatkowo wzmocnione faktem, że Bajazyd II, czyli ojciec Selima, w ogóle nie chciał widzieć Selima na tronie, więc nigdy nie pozwoliłby mu poślubić krymskiej księżniczki, aby wzmocnił swoje siły. Pochodzenie tej legendy może być takie, że Hafsa być może była po prostu krymską Tatarką z pochodzenia.
Sułtanki zaś, czyli siostry i córki sułtana, były mocno eksploatowane w celu wzmocnienia dynastii, podobnie jak kobiety z innych dynastii zresztą. W tej epoce były okresy bardziej ekstremalne i bardziej akceptowalne. W każdym razie w najwcześniejszym okresie imperium sułtani oddawali swoje córki za żony swoim zwolennikom, a prawdopodobnie żenili ich z sąsiednimi dynastiami w celu zawarcia pokoju. Świetnym przykładem tego ostatniego jest córka Murada I, Nefise Melek Hatun, którą ojciec oddał władcy Karamani w wieku 18 lat, aby zawrzeć pokój. Jednak pokoju nie dało się utrzymać, więc przez pewien czas Nefise Melek Hatun została umieszczona w areszcie domowym w swojej ojczyźnie wraz z jej synami. Ostatecznie jej sytuacja została rozwiązana, a jej najstarszy syn został mianowany na tron Karamanu potem, kiedy zdołano osiągnąć porozumienie. Jednakże małżeństwa te uważano za rzadsze, częściej sułtan honorował paszów, którzy go wspierali, dając im łaskę, że mogli poślubić jego córki i siostry. Ale nie tylko sułtan mógł skorzystać na własnych córkach. Chociaż Mehmed II zakazał swoim synom poślubiania kobiet z wpływowych rodzin, nie pozostawił jednak warunku, że książęta nie mogli wydawać swoich córek za mąż za wpływowe rodziny. Na przykład syn Mehmeda II, Bajazyd, zawarł sojusz z wpływowymi paszami, oddając im swoje córki. Udało mu się wstąpić na tron w dużej mierze właśnie dzięki temu. Później książęta nie mogli już wydawać swoich córek za mąż, kierując się własnymi korzyściami, właśnie po to, aby uniknąć takich sojuszy. Na przykład Sulejman I był tym, który decydował, z kim powinien wydać swoje wnuczki. Jego synowie nie mogli wpłynąć na jego decyzję. Ciekawą obserwacją jest to, że wydał najstarszą córkę Mustafę za mało wpływowego paszę, podczas gdy córka zmarłego Mehmeda lub córka Mihrimah zostały wydane za mąż za wpływowych paszów, podobnie jak późniejsze córki Selima II. Natomiast córki jego zdradzieckiego syna Bajazyda zostały wydane za mąż niemal poza swoją rangą. Widać, że małżeństwa sułtanek zawsze były bardzo ważną częścią życia imperium, ale istniały ogromne różnice w tym, jak bardzo te kobiety były wykorzystywane. We wczesnych okresach istnienia imperium zazwyczaj postępowano w sposób uczciwy, a nawet drugie małżeństwo było często rzadkością dla kobiet z dynastii. Z czasem ta liczba wzrosła. Córki Selima I, czyli siostry Sulejmana, mogły nawet rościć sobie prawo do stosunkowo normalnej liczby małżeństw, tak jak Hatice Sultan, która została wydana za mąż raz lub dwa razy, Fatma Sultan trzy razy, Hafsa Sultan dwa razy, Gevherhan Sultan Hanim Şehzade Sultan, Shahi Huban Sultan i Beyhan Sultan były wydane za mąż tylko raz. Miały szansę zdecydować, ile razy wyjdą za mąż. Po osiągnięciu pewnego wieku mogły żyć w spokoju. Tak więc na przykład sama Shahi Huban postanowiła przejść na emeryturę i nie wyszła ponownie za mąż po rozwodzie. Należy jednak zauważyć, że w tym okresie sułtanki były wydawane za mąż w powszechnie przyjętym wieku 18-17 lat. Nawiasem mówiąc, Sulejman był pobłażliwy także wobec swojej córki Mihrimah.
Więc nie wyszła ponownie za mąż po owdowieniu. Nie było znaczących zmian za panowania Murada III. On również był wyraźnie pobłażliwy wobec swoich sióstr, choć prawdopodobnie bardziej pod presją matki. Po tym, jak jego siostry owdowiały, mogły same wybrać swoich kolejnych mężów. Tak więc wdowa po Sokollu Mehmedzie Paszy Esmehan wyszła za mąż za Kalajlikoza Ali Paszę. Jeśli chodzi o Esmehan, ważne jest, aby wspomnieć, że chciała męża w tym samym wieku co ona. Sokollu był od niej starszy o ponad 40 lat. Wybrała więc bardzo przystojnego Beylerbeya, ale mężczyzna odrzucił ofertę, dlatego Esmehan była zmuszona szukać kogoś innego, więc trafiła do swojego późniejszego męża Kalajlikoza Alego. Niestety nie mogli spędzić ze sobą zbyt wiele czasu, ponieważ zaledwie rok po ślubie Esmehan zmarła przy porodzie z dzieckiem. Siostra Esmehan Shah Sultan również mogła poślubić swoją prawdziwą miłość, Zala Mahmuda Paszę. Ich miłość była legendarna. Murad III był mniej wyrozumiały dla swoich córek. One również były wydawane za mąż 2 lub 3 razy i nie za tego, którego chciały. Jednak oprócz Murada ich matka Safiye również mogła odegrać w tym rolę. Niedługo po Muradzie III nastąpił najbardziej ekstremalny okres małżeństw. Jego wnuk Ahmed I, by the way, możecie przeczytać o tym w moim e-booku o Ahmedzie i o Kosem, wydał swoje córki za mąż w bardzo młodym wieku. Zanim przejdę do szczegółów, ważne jest, aby zrozumieć, dlaczego to zrobił. Ahmed wstąpił na tron w bardzo młodym wieku, ale wcześniej nie był namiestnikiem Sandżaku, nie miał więc żadnych zwolenników, więc musiał szybko przekonać do siebie wpływowych paszów. Najlepszym sposobem na to było małżeństwo, podczas gdy inni sułtani mieli już dorosłe córki, gdy wstąpili na tron. Ahmed był bezdzietny. Z czasem urodziło się kilka córek, które wydał za mąż jako malutkie dzieci. Oczywiście nie oznaczało to praktycznego małżeństwa. Dziewczynki w wieku niemowlęcym nie musiały mieszkać z paszami, ale mogły zostać w haremie z matkami i w żadnym wypadku nie musiały opuszczać pałacu do czasu dojrzewania. Do tego czasu ich mężowie zazwyczaj już umierali lub zostawali straceni. Jednak dla tych dziewcząt nie był to jedyny ekstremizm w ich życiu. Po śmierci ich ojca nastąpił bardzo skomplikowany okres. Do władzy doszedł ich młodszy brat Murad IV, który również potrzebował poparcia, więc często wydawał za mąż swoje siostry. Jeśli jeden z ich mężów umierał, przychodził następny i tak dalej. Niestety po śmierci Murada za panowania Ibrahima I nie mogły znaleźć spokoju, ponieważ były zmuszone do ponownego wyjścia za mąż. Tak więc córka Ahmeda I, Aisha, mogła wyjść za mąż co najmniej 6 razy, podczas gdy Fatma 7 razy. W momencie ich ostatnich małżeństw same były już stare. Aisha miała już 50 lat, a Fatma 61. No wtedy, na tamte czasy to już było dużo. Wraz ze śmiercią tych sułtanek ten ekstremalny okres również zakończył się szczęśliwie, także później sułtanki były wychowywane w wieku powszechnie akceptowalnym. Na koniec chciałabym powiedzieć kilka słów o prostych konkubinach, choć wielu z nas ma wyobrażenie, że konkubiny, które nie miały tyle szczęścia, by zostać ulubienicami sułtana, czy chociażby gozde, czyli takimi kobietami, które były chociażby na oku sułtana, starzały się i umierały w haremie.
Jednak tak nie było. Szczególnie rzadko któraś z konkubin zestarzała się w haremie. Konkubiny były regularnie zmieniane, dzieci zawsze rodziły te nowe, młodsze kobiety, więc te, które były tam zbyt długo i zaczęły się starzeć i nie miały szansy zostać kobietami sułtana, były po prostu wydawane za mąż. Te małżeństwa były wielką zaletą dla obu stron. To był wielki prestiż dla Agi, niższego rangą oficera lub paszy, aby móc zdobyć żonę z imperialnego haremu, a dzięki temu konkubiny otrzymywały szansę na nowe życie z dala od mrocznego i groźnego świata haremu. Kochani, dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Oczywiście możecie dać mi feedback, co dalej Was interesuje. Dziękuję Wam za komentarze, lajki. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i standardowo w opisie znajdziecie również linki do mojego sklepu, do moich social mediów. Możecie kupić moje e-booki i wykłady, do czego Was zachęcam. I życzę Wam wszystkiego dobrego.